Żałoba po rozstaniu. Rozstanie jest porównywalne do śmierci bliskiej osoby, bo ta osoba była z wami codziennie i nagle jej nie ma. I przychodzi ten wielki smutek i ból i tęsknota i natłok tych myśli. I o tyle jest trudniej, że wiemy, że ta osoba jest, tylko nie jest z nami, tak? I mamy w sobie i żal, i ból, i często cierpienie. I nie możemy zrozumieć, poradzić sobie z tymi emocjami. I to jest wszystko okej. Słyszysz? To jest okej. To jest taki trudny stan. Zwłaszcza jeśli ta osoba była dla ciebie ważna, bo to o to chodzi, że kiedy serce kochało, kiedy ciało i umysł lubił, no to jak? I to potrzeba nie tylko czasu, ale i chęci, aby to przejść. W takim stanie można trwać bardzo długo. Ja mam takich klientów i klientki, od których słyszę, że na przykład byli w takim stanie 4 lata, byli w takim stanie 1,5 roku, 2 lata. To są przeróżne historie. Ja pomagam w tym, żeby te emocje poczuć i pójść do przodu, bo życie toczy się dalej i ktoś na was czeka, tak jak wy chcecie kogoś poznać. I tam jest i szczęście, i miłość, ale teraz jest ten czas, żeby przeżyć te emocje, zwłaszcza te pierwsze kilka miesięcy są takie najtrudniejsze. I to jest okej. To jest normalne. Stąd są kroki, żeby pomału dusza i ciało szły do przodu. To są różne małe zmiany. To jest wylewanie tych emocji. To jest przeżywanie ich w przeróżny sposób. To są takie kroki. Ja tak bardzo często pracuję z praktycznie każdym klientem i klientką, która przechodzi przez rozstanie, z sobą też. Za co się dziękuję, za co się przeprasza, co się życzy tą osobom. Tak? Są takie kroki jak przeżywanie tych emocji poprzez przeróżne oglądanie zdjęć, pisanie i palenie listów, wysyłanie listów, pożegnania w sercu bardzo często. I tak, są wtedy jeszcze większe emocje. Bardzo często te emocje są zamykane, żeby nie czuć, żeby je zapracować, zabić, zaćwiczyć. I to się kumuluje w ciele. I kiedy to się uwolni, tymi małymi kroczkami idzie się do przodu.
I zaczyna się dziać magia. I coś, co pomaga mi i moim klientkom i klientom, to takie zdanie, że jeśli ma się ze sobą być, to i tak się będzie. Czyli na przykład to ona albo ktoś lepszy, to on albo ktoś lepszy. Bo wykreślenie tej osoby jest często bardzo trudne, bo tyle mamy powiązań, przeszłości, tyle emocji ciągle ze sobą. Pomału, ja to tak nazywam, że jesteśmy opleceni pajęczyną. Te niteczki się odcina, aż poczujemy się wolni. Jeśli przeżywacie rozstanie, nie umiecie sobie poradzić z tym, aby pójść do przodu, zapraszam na spotkania indywidualne.